I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Forces. W dzisiejszym odcinku ogrywamy wszystkie poziomy modernowe i te wspólne z awatarem. Zapomniałem, jak się nazywały te poziomy, przysięgam. Jako modernowy Super Sonic, tak więc ciśniemy z pierwszym poziomem Lost Valley, tak więc jazda. Dokładnie, moi drodzy, ciśniemy, kurde. Jako modernowy super koniacz. Ogólnie zapomniałem powiedzieć w poprzednim odcinku, że aktualnie dziwny sposób wybrali sobie na zmienianie się w Super Sonika, że nieważne czy chcemy, czy nie, jak zdobędziemy tylko 50 pierścieni, to się w niego zmieniamy. Co jest dziwne, no ale okej. No, cóż mogę powiedzieć. No i w porównaniu do poprzedniej gry, jaką była Lost World, nie możemy wyłączyć tej Super Sonika, co może nie, no, może nie jakoś wielce przeszkadza, bo i tak to jest boost to win de facto, nie, więc no i nie tracimy tutaj tyle pierścieni jak podczas boostów Generations, co nie, ale jednak. To była funkcjonalność, która mi się naprawdę strasznie podobała znaczy w Lost World, jeśli chodzi o Super Sonika. Sądzę, że każdy Super Sonic w serii Sonika powinien coś takiego mieć. No okej, no więc Lost Valley skończony. <laughs> Jeszcze będziemy przechodzić poziomy z awatarem, to pokażę wam tego awatara swojego i porównamy go z moją oficjalną postacią, którą zrobiłem lata temu. Powiedziałem, że zrobię taki pomiar, jak mi się to w miarę udało, więc taki pomiar będzie. Okej. Ciśniemy Egg Gate. Kolejny poziom. Jej! Jazda, speedziulamy. <laughs> Okej. Ja wciąż uwielbiam po prostu ten widok z góry na wszystko, naprawdę. To zarąbiście wygląda. Okej, mamy Super Sonika, więc ciśniemy. Jazda. <laughs> No i jeśli chodzi aktualnie o modernowego Super Sonika, to sprawia wiele frajdy w przeciwieństwie do aktualnie klasycznego Super Sonika, <laughs> który jest po prostu nieśmiertelnością. W sumie z wyjątkiem tego Iron Fortress to nie sprawił mi prawie, że w ogóle jakiejś wielkiej takiej no, takiego szczęścia czy coś ten deseń.
W Iron Fortress było tyle fajne, że po prostu ja tego poziomu nie lubię i nieśmiertelność po prostu w tym poziomie strasznie pomagała, więc no. No okej. A tutaj Super Sonic jest naprawdę fajny, bo możemy biec do rąbania szybko. No i tutaj jest taki malutki myk, że tracimy super formę, dlatego, bo tutaj jest taka sceneczka pod koniec i niestety nie obsługuje ona modelu Super Sonica. Coś się, no ale cóż. Niechaj będzie. <laughs> Choć co jeszcze bardziej się to to, że po tym aktualnie spadamy tam na dół, co nie? No, niech my tutaj spadniemy. O, właśnie tutaj. To po spadnięciu na dół zmieniamy się z powrotem w Super Sonica. Pyk! <laughs> Jest takie głupie, no ale dobra, okej. I meta. Czyli tak no dosłownie przed końcem poziomu zmieniamy się w superformę znowu. No nie pytam. <laughs> Co ja tam wiem. O, wybaczcie. Messenger, kurde. Dobra. Włączyłem dźwięki. <laughs> Okej, dobra. Arsenal Pyramid, tak więc pokazuję teraz tego awatara. I będzie tutaj teraz malutkie porównanie. Więc cyk. No, więc tak to jeśli chodzi o to wygląda. No. I teraz zmieniamy sobie Wispona, weźmiemy sobie na... Weźmiemy sobie próżnię. Jest aktualnie wzięte z Wispa z Sonica Colors na DS-a. I jeśli chodzi... No dobra. Pobiegniemy sobie w takim stroju, a potem sobie zamienię, bo mam taki zarąbisty strój, w którym uwielbiam łazić. Tak więc tak, możemy grać Super Soniciem w poziomy z awataro Sonicowe. <laughs> One się jakoś specyficznie nazywały, ale już zapomniałem jak, serio. W sumie nie wiem, czy gdzieś w grze jest napisane, jak to się nazywa, więc... Okej, dobra, mamy Super Sonica. Jej! Tylko uwaga, mały zgrzyt. Super Sonic zmienia się z powrotem zwykłego Sonica w momencie, kiedy mamy double boosta. Oh well. Until the battle's won. Ty, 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 ty. <laughs> Wybaczcie. Ale to jest taki dobry wokalny kawałek. Jej! Więc ciśniemy. Więc tak, zasada, Super Sonic się pojawi, jak dotkniemy ziemi oczywiście, bo jak żeby inaczej. I nice. <laughs> Patrzcie na ten Wispon. Boom! Przecież to jest takie potężne. Pyk. <laughs> Gincie. <coughs> Zobaczcie.
Więc no, to jest najpotężniejszy Wispon aktualnie w całej grze. Polecam. Polecam zwłaszcza na te segmenty, jeśli nie chcecie zaiwaniać tam górą innymi Wisponami, tylko chcecie sobie potrolować przeciwników, to polecam. <laughs> Okej. No i oczywiście zapomniałem powiedzieć, ale ten Fist Bomb oczywiście instrumentalne dla Super Sonica jest fajowe, więc no, co tu więcej mówić. Oh yeah. Byłem się aż nie trafiłem w sprężyny. Więc tak, aktualnie boost Super Sonica modernowego, z tego co mi się wydaje, jest szybszy od boosta zwykłego Sonica modernowego. Tak mi się bynajmniej zdaje, jak gram, więc załóżmy, że tak jest, ok? <coughs> Okej. Jezus, tylko nie SOS. Że to wkurza. Okej, Luminous Forest jazda. Jej, to jest fajny poziom też. Jest taki strasznie boost to win, ale lubię sobie w niego czasami pograć. I muzyka jest niczego sobie. <laughs> Okej. Serio. Oh well. Super Sonic będzie musiał poczekać. Okej, dobra. Nice, udało się. Jazda z pajacami. I skadusz. Damn. <laughs> Kurde, patrzcie ta prędkość. Nie, dobra, ten bus jest zdecydowanie szybszy. Naprawdę. Okej, nice. I jazda. <laughs> Więc mówię, Super Sonic modernowy, naprawdę wiele fanu. No i tutaj oczywiście, przez to, że jest to cutscenka, tak jakby zmieniamy się z powrotem w modernowego Sonika. Jest to dosłownie ten sam problem, co w tamtym poziomie. Nie pamiętam znów, jak się nazywa. Nie wiem, kompletnie nie mogę się nauczyć nazw do końca poziomów Forces. Nie wiem dlaczego. Tak to już jest. Nice, kurde, wszystko na doskonale, kuła. Wyczuwam skill. I skadusz. <laughs> No okej. Więc ranga S oczywiście. No i szkoda, że nie jest tak jak w Generations, że nie mamy animacji końcowej jako Super Sonic. To też aktualnie lekko boli, ponieważ było to fajne w Generations, a tutaj tego niestety nie ma, przez to, że po prostu pod koniec poziomu zmieniamy się z powrotem w zwykłego Sonika, dlatego tego najprawdopodobniej po prostu nie ma. Okej, Sunset Heights, więc jazda. Oh yeah. Więc jazda. I skadusz. <laughs> Ostatnio oglądałem sobie świetny materiał na temat Sonic Runners. Tak, Sonic Runners. Tej mobilnej gry, która była tak świetna, a już jej niestety z nami nie ma. I kurde, to jest cudne, moi drodzy, to jest po prostu cudne. <laughs> Został w powietrzu, co jest? <laughs> Nice. Tak. Jeśli będziecie chcieli, mogę wam podesłać linkacz. Jest to oczywiście film po angielsku, ale naprawdę świetnie gościu wytłumaczył, znaczy ogólnie opowiedział całą historię gry, tego co się działo później, Sonic Runners Adventure też się tam pojawił. No naprawdę świetny materiał i przez niego chce mi się grać w Runnersy, a niestety nie można. Mam nadzieję, że w przyszłości jakiś fan odtworzy Runnersy z powrotem, bo de facto pliki dalej są, tak? No bo dalej możecie pobrać Sonic Runners przez sklep Play, jeśli wpiszecie sobie na przykład na komputerze, to dalej jest na przykład. No i w internecie ogólnie cały czas są pliki APK, więc sądzę, że ze spokojem dałoby się to jakoś zrobić. Ale no. Mam nadzieję, że kiedyś nadejdzie taki moment, że będzie można pograć z powrotem w tą świetną grę. Ja w tym... Co? To ja tu mogę grać? Czekajcie, Nani? No nie mogę tutaj. Bo to jest boss de facto. Okej, I guess. To tylko sobie zmienię tutaj. Właśnie pierwsze to zmienię sobie strój, jak mówiłem. Patrzcie, kurde, jaki dojebany. Będziemy sobie w tym biegać. Okej, i bierzemy sobie młoteczek. Okej. No to w takim razie, skoro mogę tutaj grać jako Super Sonic, no to okej, I guess. Mówię, choć jest to boss, nie? No bo to się nazywa Redgate Bridge, czy Red... No kurwa, już zapomniałem. <laughs> No nieważne, ale ten, jest to de facto boss, bo walczymy tutaj z Metal Soniciem, nie?
No w sumie tak sobie nigdy o tym nie myślałem, ale rzeczywiście to jest jako poziom, a de facto jest to boss. No i gra to traktuje jako rzeczywiście normalny poziom, skoro możemy pograć jako Super Sonic tutaj, a z innymi bossami nie możemy powalczyć jako super forma, więc okej. I guess jest to coś specjalnego. <laughs> Okej, dobra. Cześć Metal Sonic. Jeśli w ogóle nam się uda zdobyć tego Super Sonica, bo może być różnie, co nie? Okej. No, staramy się zbierać pierścionki. A, ten remix. W ogóle co najlepsze dowiedziałem się, że podobno ten remix robił typ, który robił oficjalny Stardust Speedway Bad Future japoński, a remix Stardust Speedway Bad Future w Generations robił gościu, który robił oficjalną muzykę Bad Future Stardust Speedway do amerykańskiego soundtracku, czyli kurde, panowie się wymienili. Naprawdę, to jest coś świetnego. I poszło mi naprawdę świetnie, remiksując kompletnie oddzielne soundtracki. Okej, get outta here. Czy my zdobędziemy tutaj w ogóle tego Super Sonica? No przysięgam. No halo. Chyba nie będzie nam dane, muszę wam powiedzieć. Musiałbym specjalnie czekać, a nie chce mi się czekać. No well, wybaczcie mi w takim razie. Jeden poziom bez Super Sonica, ale to już nie moja wina. Bez sensu trochę tutaj dawać tego Super Sonica, skoro no trzeba de facto dłużej walczyć z Metal Soniciem, żeby pozbierać te pierścienie, więc no cóż. Nieważne. Ciśniemy dalej <laughs> w takim razie. Okej. Tak więc teraz ciśniemy do Network Terminal, tak więc jazda. Okej. Okay. Hopa, no kurde, Sonic, halo. <laughs> Nie, okej. Chyba teraz pamiętałem o booście, <laughs> żeby tutaj boostować na tych szynach. Więc no. Nie tak jak ostatnio. <laughs> Jak grałem jako Shadow, że kompletnie o tym zapomniałem, więc no. Okej, ciśniemy na dół.
Okej. I mamy Super Sonica. Jej. Okej. Really? Dobra, okej. Troszeczkę zabiło to moje momentum, <laughs> że tak powiem. Okej. Ta woda, jak chcecie speedrunować ten poziom, czasami przeszkadza, ponieważ jak akurat się leje, to nie możecie przejść, no bo nie. <laughs> Więc no. Jezus, myślałem, że zginę. Halo. <laughs> Okej. I tak wiem, że ten żart robi się stary, ale tak, znaleźliśmy computer room. <laughs> Once again. Okej, nice. Okej, ranga jest oczywiście. Okej, miałem malutką przerwę, wybaczcie, a tak naprawdę jednodniową, <laughs> dokładnie. Minął dokładnie jeden dzień <laughs> od czasu, kiedy skończyłem poprzedni poziom. Tak, nie pytajcie, ale ciśniemy dalej do Metropolitan Highway. <laughs> Takie tam. Ale jest teraz, jest piątek, piąteczek, piątunio, więc tak. Okej, tak więc jazda Metropolitan Highway. Bum, siakalaka pajace. I Super Sonic. Jej. Okej. I ciśniemy. God damn it. Okay. Ostatnio... Co? Okej. Czwarty raz jak próbuję tam to przejść. Naprawdę. Nie da się tam biec nawet bez boosta, ponieważ Sonic wylatuje, bo nie mamy nad nim sterowności. Świetny design poziomu i super, że zabrakło drifta w tej grze. Brawo Sega. Ja pierniczę. Granie Super Soniciem w tym poziomie to jest po prostu bull shit. Do tego czasu sam mogę pozostać, a tutaj to nie wiem, tip-topami muszę biegać. Nawet nie biegać, kuźwa. Super Sonic biegnie i nagle tak przyspiesza jak porąbany. Okej.
Nice, nareszcie, Bożeż. Przy czwartej próbie, no przy... Co? Nani the fuck. Już nie będę próbował od nowa, bo widzę, że tu jest sporo połaci pierścieni, więc z powrotem powróciliśmy do superformy, ale... Czemu ten homing attack tam nie chciał działać? What the fuck? Okej, mój ulubiony poziom w tej grze jest najgorszym poziomem, jeśli chodzi o granie w Super Sonica. Jej. Oh well. Ja już nie pytam. Przysięgam, że nie pytam. Albo to ja lamię, albo to ta gra nie chce, żebym, nie wiem, przeszedł ten poziom czy coś. Już mi się nawet nie chciało znowu ponawiać próby. Trudno. Zobaczycie moje lamerstwo. <clears throat> Fuck this shit, I'm out. O Jezus, jeszcze teraz ten moment. Bożeż. Tylko Super Sonic. Jezus. Okej. Skadusz. <clears throat> Nigdy więcej tego poziomu jako superforma. Nigdy. Przecież przez to się rozpędzić nie da. Mam to gdzieś, że nie dostałem za to rangi S. Naprawdę. <clears throat> Ech. Jej, SOS. Null space. O, okej. Zobaczmy sobie, co ja tutaj mam. A, młotek, to nie. Weźmiemy sobie... <coughs> Wybaczcie. No, weźmiemy sobie próżnię. Jazda. Null Space. Jeśli chodzi o superformę, lepsza wersja Metropolitan Highway. <laughs> Bynajmniej tak mi się zdaje. Oh yeah. Okej, no i wychodzimy, jak gdyby nigdy nic. <laughs> Okej. Mogę też wam nie mówiłem, na tym swoim save'ie oficjalnym, jak widzicie, ja aktualnie mam wyłączone te wszystkie teksty od naszych tutaj przyjaciół, innych postaci. A to dlatego, ponieważ preferuję grać bez tego, a jak już nie przechodzę fabuły, no to nie jest mi to potrzebne. Można sobie to wyłączyć bez problemu w ustawieniach, co jest fajne. Jak mówię, po skończeniu fabuły w sumie nie interesuje już w sumie was to, co oni tam gadają. Jak chcecie po prostu przejść sobie poziom, nie? Więc no. Jest to fajne udogodnienie, że możecie tak zrobić aktualnie. Okej, dobra, super forma, at last. Jej! What damn. Że jaki ten boost jest kurde szybki. Podoba mnie się. Choć neoprogamer.pl mnie poprawił, że aktualnie ten Super Sonic klasyczny ma szybszy spin dash i drop dash. To wciąż no, nie używamy tego może za najczęściej, nie jest to jakoś wielce szybsze, <laughs> jak mam być szczery. A ten boost rzeczywiście jest różnica pomiędzy zwykłym boostem a boostem Super Sonica, więc no. Tutaj różnicę widać naprawdę. Okej. Więc YOLO. No i zero śmierci, nie taka przy Metropolitan Highway. No. <laughs> Okej. Mortar Canyon. Tutaj Super Sonic tak bardzo długo będzie istniał, przysięgam. Wiecie, jaki ten poziom jest króciutki. Więc no. Ale tak, ciśniemy. Zobaczymy w ogóle, czy uda mi się jakoś w miarę szybko zdobyć tę superformę. Uda się, nieważne. Nani. O dobra, okej. <laughs> Ups. No już byśmy mieli tą superformę, ale no, pominąłem te pierścienie. Znaczy gra za mnie pominęła, czy coś. Okej, dobra, mamy to 50 pierścieni, tylko musimy zejść z szyn i... Nice. Jazda. Super foremka. <laughs> Okej, jazda. Nie macie szans, pajace. Jest! Kurde, żebym zleciał. <laughs> W sumie ten poziom też ma momenty, w których nie ma barier czy coś. Żadnych, żeby nas ochronić przed spadkiem, więc ja się tu trochę cykam biegać tak, kurde, gotta go fasty, ale to już jest na szczęście koniec poziomu. Tyle dobrze. Niu. Okej. Najsik.
Okej, ranga S oczywiście. <clears throat> I teraz chyba ostatni poziom, tak mnie się zdaje, jeśli chodzi o superformę. Czyli ten z awatarem. Dokładnie. Final Judgment. Bo w tych tajnych nie da się grać. Da się grać. O kurde. Ale nie będę tego pokazywał. Te tajne poziomy są o tyle specyficzne, że bieganie w nich szybko nie zawsze pomaga. I nie wiem, czy mi się opłaca robić tego gameplay. Może powiem tak. Jeśli bardzo będziecie chcieli, to będę mógł, ale dopiero... Co jest dzisiaj ze mną, kurwa, nie tak? Ale <laughs> dopiero po tym, jak aktualnie nagram ten odcinek właśnie z tymi normalnymi tajnymi poziomami, to jak je przejdę, to może będę mógł nagrać jako super formę te poziomy. Jak będziecie chcieli. Znaczy mówię, nie wiem, czy to ma po prostu jakiś większy sens. Okej. Aha, dobra. Dalej nie możemy się zmienić. Oh well. No tutaj ta super forma też jest taka troszeczkę lekko bez sensu. Ale może się przydać tutaj przy końcu dobrze, bo nie zmieniłem Wispona na młotek, a i na jest w tym rodzaju, więc... Boom shakalaka. Okej. No, jako super forma możemy rozwalać te cosie jednym kurde ciosem, jednym w sumie dotknięciem. Jesteśmy niczym Bóg tutaj. No, super formą byliśmy przez parę sekund. <laughs> What we can do, you are next to me and I'm next to you. Push me up through until the battle's won. Ba, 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 da. <laughs> Więc no. Okej. Mówię, ja wam teraz nie będę pokazał tych poziomów, bo no, najpierw chcę wam pokazać te wszystkie tajne poziomy i tak dalej po prostu. Ale mówię, nie wiem, czy się opłaca grać tą super formą. Jeśli będziecie chcieli, no będę mógł, ale no. Ale to już potraktuję jako tako bardzo, bardzo, bardzo strasznie ekstra odcinek, który nagram zapewne dopiero za jakiś czas, już pewnie podczas nagrywania serii z Generations. Tak więc, moi drodzy, jeśli chodzi o planowe przeze mnie odcinki, to następny odcinek będzie już ostatnim, w którym będziemy grać w te oto wszystkie poziomy ekstra, jak i tajne poziomy.
Po prostu wszystkie je sobie ładnie, pięknie ogramy. I to będzie koniec serii oficjalnie, jeśli chodzi o Forces, tak więc tak. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał. I do zobaczenia w następnym, ostatnim planowym odcinku. Jeśli się nic nie zmieni, jeśli chodzi o tą superformę, jeśli będziecie chcieli bądź nie, tak więc dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia. See ya.